Robert Chambers. Opowiadanie pod tytułem Ulica Czterech Wiatrów. Ferme tes yeux à demi, Croise tes bras sur ton sein, Et de ton cœur endormi, Chasse à jamais tout dessein. Je chante la nature, Les étoiles du soir, les larmes du matin, Les couchers de soleil à l'horizon lointain, Le ciel qui parle au cœur d'existence future. Część pierwsza. Zwierzę zatrzymało się na progu, czujne i gotowe do ucieczki, jeśli zajdzie taka potrzeba. Severn odłożył paletę i wyciągnął rękę na powitanie. Kotka pozostała nieruchoma, a jej żółte oczy utkwione były w mężczyźnie. Kotku, powiedział swoim niskim, przyjemnym głosem, wejdź. Końcówka cienkiego kociego ogona drgnęła niepewnie. Wejdź, powiedział ponownie. Najwyraźniej jego głos dodał jej otuchy, gdyż powoli przysiadła na łapkach, nie spuszczając z niego wzroku, z ogonem schowanym pod wychudłymi bokami. Wstał od sztalugi z uśmiechem. Kotka przyglądała mu się spokojnie, a kiedy szedł w jej stronę, patrzyła bez mrugnięcia okiem, jak pochyla się nad nią. Jej wzrok podążał za jego ręką, aż ta dotknęła jej łebka. Potem wydała z siebie zachrypnięte miałknięcie. Severn miał w zwyczaju rozmawiać ze zwierzętami, co spowodowane było zapewne tym, że od dawna żył samotnie. Zapytał więc na głos: cóż się dzieje, kotku? Jej nieśmiałe ślepia szukały jego spojrzenia. Rozumiem, powiedział łagodnie. Dostaniesz to natychmiast. Następnie, poruszając się spokojnie, zajął się obowiązkami gospodarza. Umył spodek, napełnił go resztką mleka z butelki stojącej na parapecie i klękając pokruszył bułkę w zagłębieniu dłoni. Stworzenie wstało i podpełzło w stronę spodka. Szpachelką malarską wymieszał okruchy bułki z mlekiem i cofnął się, gdy w ten cały bałagan wsunęła swój nos.
Obserwował ją w milczeniu. Od czasu do czasu, gdy sięgała po kęs na brzegu, spodek brzęczał o wyłożoną kafelkami podłogę, aż w końcu nie było już chleba, a jej czerwony języczek przesunął się po każdym nielizanym miejscu, aż naczynie zabłysnęło jak polerowany marmur. Następnie usiadła i chłodno, odwracając się do niego plecami, rozpoczęła toaletę. Dobrze, dobrze, powiedział Severn, bardzo zainteresowany. Przyda ci się. Zastrzygła jednym uchem, ale ani się nie odwróciła, ani nie przerwała toalety. W miarę jak brud powoli znikał, Severn zauważył, że natura stworzyła ją jako białego kota. Jej futro było wiliniałe w niektórych miejscach przez choroby lub stoczone bitwy. Jej ogon był kościsty, a kręgosłup ostro rysował się na grzbiecie. Ale jak bardzo urokliwym była stworzeniem, ujawniało się w energicznym lizaniu, więc poczekał, aż skończy, zanim wznowił rozmowę. Kiedy więc w końcu zamknęła oczy i złożyła przednie łapki pod sobą, zaczął znowu, bardzo delikatnie. Koteczko, opowiedz mi o swoich zmartwieniach. Na dźwięk jego głosu wybuchła ostrym dudnieniem, które rozpoznał jako próbę mruczenia. Pochylił się, żeby pogłaskać ją po policzku, a ona znów miałknęła, sympatycznie, pytająco, na co odpowiedział. Oczywiście widać znaczną poprawę, a kiedy odzyskasz swoje piórka, zostaniesz wspaniałym ptakiem. Najwyraźniej bardzo jej to pochlebiło, bo wstała i krążyła wokół jego nóg, wpychając głowę między nie i czyniąc miłe uwagi, na które on odpowiadał z rozważną uprzejmością. A teraz opowiedz, co cię tu sprowadza, powiedział. Tutaj na ulicę Czterech Wiatrów i 5 pięter w górę do samych drzwi, gdzie oczywiście jesteś mile widziana. Co nie pozwoliło podjąć ci zrozumiałej ucieczki, kiedy odwróciłem się od płótna, aby spotkać twoje żółte oczy? Czy jesteś kotem z dzielnicy łacińskiej, tak jak ja jestem mężczyzną z dzielnicy łacińskiej? I dlaczego nosisz podwiązkę w różowe kwiaty zapiętą na szyi? Kot wspiął się na jego kolana i teraz mruczał, gdy dłoń przesuwała się po jej cienkim futerku.
Przepraszam, kontynuował leniwym, kojącym tonem, harmonizującym z jej mruczeniem. Jeśli wydaje się niedelikatny, ale nie mogę powstrzymać się od rozmyślań o tej różowej podwiązce, tak osobliwie kwiecistej, zapiętej na srebrną klamrę. Bo zapinka jest srebrna. Widzę na jej brzegu znak mennicy, tak jak nakazuje prawo Republiki Francuskiej. Drugi dylemat to dlaczego ta podwiązka jest utkana z różowego jedwabiu i haftowana? Czemu ta jedwabna podwiązka ze srebrną klamrą zapięta jest wokół twojej wychudzonej szyi? Czy jestem niedyskretny, gdy pytam, czy jej właścicielką jest twoja właścicielka? Czy to jakaś starsza pani żyjąca w pamięci młodzieńczych próżności, kochająca cię, fascynująca, ozdabiająca cię swoim intymnym, osobistym fatałaszkiem? Sugerowałby to obwód podwiązki, bo twoja szyja jest chuda i podwiązka zadziwiająco na ciebie pasuje. Ale znowu zauważam dużo rzeczy, że podwiązkę można znacznie powiększyć. Te małe oczka w srebrnej oprawie, których naliczyłem 5, są tego dowodem. A teraz widzę, że piąte oczko jest zużyte, jak gdyby języczek zapinki przywykł tam leżeć. To wydaje się przemawiać za bardziej zaokrąglonym kształtem. Kot podkurczył łapki z zadowolenia. Ulica na zewnątrz była bardzo cicha. Szeptał dalej. Dlaczego twoja pani ozdabia cię przedmiotem, który tak bardzo potrzebny jest na co dzień? W każdym razie w większości przypadków. Jak to się stało, że wsunęła ci na szyję ten kawałek jedwabiu i srebra? Czy był to kaprys chwili, kiedy ty, zanim straciłaś swą dawną miękkość, wmaszerowałaś ze śpiewem do jej sypialni, żeby życzyć jej dzień dobry? Oczywiście ona usiadła między poduszkami, a jej falowane włosy opadły na ramiona, kiedy wskoczyłaś na łóżko z mruczeniem: dzień dobry, pani. Och, bardzo łatwo to zrozumieć, ziewnął, opierając głowę na oparciu krzesła. Kot nadal mruczał, delikatnie napinając i rozluźniając pazury na jego kolanie.
Czy mam ci o niej opowiedzieć, kocie? Jest bardzo piękna ta twoja pani, wymamrotał sennie, a jej włosy są ciężkie jak wypolerowane złoto. Mógłbym ją namalować, nie na płótnie, bo potrzebowałbym cieni, tony, barwy i barwniki wspanialsze niż tęczówka najwspanialszej tęczy. Mógłbym ją malować tylko z zamkniętymi oczami, bo tylko w snach mogę znaleźć takie kolory, jakich potrzebuję. Dla jej oczu muszę mieć lazur z nieba niezakłóconego przez chmury. Takie jest niebo krainy snów. Dla jej ust róże z pałacu krainy snu, a dla jej czoła zaspy śniegu z gór, które wznoszą się fantastycznymi szczytami aż do księżyców. Och, znacznie wyżej niż nasz księżyc tutaj, kryształowych księżyców krainy snów. Ona jest bardzo piękna, ta twoja pani. Słowa ucichły stopniowo i zamarły mu na ustach, a powieki opadły. Kot także spał, z policzkiem przytulonym do swojego wyliniałego boku i łapami całkiem rozluźnionymi i bezwładnymi. Część druga. To szczęśliwy zbieg okoliczności, powiedział Severn, siadając i przeciągając się, że pojawiłaś się w porze obiadowej, ale nie mam ci nic do zaoferowania na kolację, chyba że coś uda się kupić za jednego srebrnego franka. Kot, śpiący do tej pory na jego kolanach, wstał, wygiął plecy w łuk i ziewnął i spojrzał na niego. Co to będzie? Pieczony kurczak z sałatką? Nie? Może wolisz wołowinę? Oczywiście, że tak. Ja za to spróbuję jajek i białego chleba. A teraz wina. Mleko dla ciebie. Dobrze. Wezmę też trochę wody, świeżo, ze źródła. I wskazał na wiadro w zlewie. Założył kapelusz i wyszedł z pokoju. Kotka podążyła za nim do drzwi, a kiedy mężczyzna zamknął je za sobą, usiadła, obwąchując szczelinę pod nimi i nadstawiając ucha przy każdym skrzypieniu starego budynku. Drzwi na dole otworzyły się i zamknęły. Kotka spoglądała poważnie, przez chwilę z powątpiewaniem, a jej uszy przylgnęły do łebka w nerwowym oczekiwaniu.
Po chwili wstała, machając ogonem i rozpoczęła bezgłośną wycieczkę po atelier. Kichnęła w słoik terpentyny, pospiesznie cofając się do stołu, na którym w końcu przystanęła i zaspokoiwszy ciekawość rolką czerwonego wosku modelarskiego, wróciła do drzwi i usiadła ze wzrokiem utkwionym w szczelinę w progu. Zamiauczała żałośnie, skarżąc się cienkim głosem. Kiedy Severn wrócił, wyglądał poważnie, ale kotka, radosna i wylewna, maszerowała wokół niego, pocierając swoje wychudłe ciało o jego nogi, entuzjastycznie wpychając głowę w jego dłoń i mrucząc, aż jej głosik przeszedł w pisk. Położył na stole kawałek mięsa owinięty w brązowy papier i scyzorykiem pociął go na kawałki. Mleko wziął z butelki, która wcześniej chyba zawierała jakieś lekarstwo, i nalał je na spodek stojący na palenisku. Kot przysiadł przed nim, mrucząc i chłepcząc jednocześnie. Ugotował jajko i zjadł je z kromką chleba, obserwując ją zajętą jedzeniem mięsa, a kiedy skończył, napełnił kubek wodą z wiadra w zlewie i wypił, po czym usiadł, biorąc ją na kolana, gdzie natychmiast zwinęła się w kłębek i zaczęła toaletę. Zaczął znowu mówić, czasami dotykając ją pieszczotliwie dla podkreślenia. Kocie, dowiedziałem się, gdzie mieszka twoja pani. To niedaleko, a wręcz tutaj, pod tym samym przeciekającym dachem, ale w skrzydle północnym, które, jak sądziłem, było niezamieszkane. Powiedział mi to woźny. Z biegiem okoliczności, dziś wieczorem akurat jest prawie trzeźwy. Rzeźnik z Rue de Seine, gdzie kupiłem twoje mięso, znacie, a stary piekarz Caban wspomniał o tobie z niepotrzebnym sarkazmem. Opowiadają mi przykre historie o twojej pani, w które nie uwierzę. Mówią, że jest próżna i kocha przyjemności. Mówią, że jest lekkomyślna i nieostrożna. Rzeźbiarz mieszkający na parterze, który kupował bułki u starego Caban, odezwał się do mnie dziś wieczorem po raz pierwszy, chociaż kłanialiśmy się sobie zawsze. Mówił, że twoja pani jest bardzo dobra i bardzo piękna. Widział ją tylko raz i nie zna jej imienia. Podziękowałem mu. Nie wiem, dlaczego mu tak gorąco podziękowałem. Caban powiedział, na tę przeklętą ulicę Czterech Wiatrów cztery wiatry wwiewają wszystko, co złe.
Rzeźbiarz wyglądał na zdezorientowanego, ale kiedy wyszedł ze swoimi bułeczkami, powiedział do mnie: jestem pewien, monsieur, że ona jest równie dobra jak piękna. Kotka skończyła toaletę, a teraz zsunęła się delikatnie na podłogę. Podeszła do drzwi i wciągnęła kilka razy powietrza. Mężczyzna uklęknął obok niej, rozpiął podwiązkę i trzymał ją przez chwilę w dłoniach. Po chwili powiedział: na srebrnym zapięciu pod sprzączką jest wygrawerowane imię. Ładne imię. Sylwia Elven. Sylwia to imię kobiece, Elven to nazwa miasta. W Paryżu, w tej dzielnicy, przede wszystkim na tej ulicy Czterech Wiatrów, nazwy są noszone i odkładane na bok, gdy moda zmienia się wraz z porami roku. Znam małe miasteczko Elven, bo tam spotkałem los twarzą w twarz, a los był niemiły. Ale czy wiesz, że w losie Elven było inne imię i była to Sylwia? Zapiął podwiązkę na szyi zwierzęcia i wstał, patrząc na kota przycupniętego przed zamkniętymi drzwiami. Nazwa Elven ma dla mnie urok. Przywodzi mi na myśl łąki i czyste rzeki. Imię Sylwia niepokoi mnie, jak zapach zwiędłych kwiatów. Kot zamiauczał. Tak, tak, powiedział uspokajająco. Zabiorę cię z powrotem. Twoja Sylwia nie jest moją Sylwią. Świat jest szeroki i Elven nie jest mi nieznane. Jednak w ciemności i brudzie biedniejszego Paryża, w smutnych cieniach tego starożytnego domu, te nazwy bardzo mi się podobają. Wziął kotkę na ręce i ruszył cichymi korytarzami w stronę schodów. 5 pięter w dół, na oświetlony księżycem dziedziniec obok nory rzeźbiarza, a następnie ponownie do bramy północnego skrzydła i w górę po zjedzonych przez korniki schodach, aż dotarł do zamkniętych drzwi. Kiedy stał tak i pukał dłuższy moment, nagle usłyszał, że za drzwiami coś się poruszyło. Otworzyły się i wszedł do środka. W pokoju było ciemno. Gdy przekroczył próg, kot wyskoczył z jego ramion w cień. Słuchał uważnie, ale nic nie słyszał. Cisza była uciążliwa, więc zapalił zapałkę.
Tuż obok jego łokcia stał stół, a na stole świeca w złoconym świeczniku. Zapalił ją i rozejrzał się. Komnata była obszerna, a zasłony aż ciężkie od haftów. Nad kominkiem wznosił się rzeźbiony gzyms, szary od popiołów wygasłych ogni. We wnęce pod głęboko osadzonymi oknami stało łóżko, z którego pościel, miękka i delikatna jak koronka, spływała na wypolerowaną podłogę. Uniósł świecę nad głowę. U jego stóp leżała chusteczka. Była lekko perfumowana. Odwrócił się w stronę okien. Przed nim stała skórzana sofa, na którą narzucono pogniecioną jedwabną suknię, stertę koronkowych ubrań, białych i delikatnych jak pajęcze siatki, długie, zmięte rękawiczki, a na podłodze poniżej pończochy, małe szpiczaste buciki i jedną podwiązkę z różowego jedwabiu, haftowaną w osobliwe kwiaty i zapinaną na srebrną klamrę. Zamyślony zrobił krok do przodu i odsunął ciężkie zasłony z łóżka. Przez chwilę świeca rozbłysła w jego dłoni. Potem jego oczy spotkały się z dwójką innych oczu, szeroko otwartych, uśmiechniętych, a płomień świecy rozbłysnął nad włosami ciężkimi jak złoto. Była blada, ale nie tak bardzo jak on. Jej oczy były spokojne jak u dziecka. Ale on patrzył, drżąc od stóp do głów, podczas gdy świeca migotała w jego dłoni. Wreszcie szepnął: Sylwio, to ja. I znów powtórzył: to ja. Potem, wiedząc, że ona nie żyje, pocałował ją w usta. I przez całą długą noc kot pełnił straż, mruczał na jego kolanach, napinając i rozluźniając swoje pazury, aż niebo pobladło nad ulicą Czterech Wiatrów. Cześć! Dziękuję za waszą ciągłą obecność tutaj i w mediach społecznościowych, Discordzie czy Facebooku. Jeśli macie takie życzenie, możecie wesprzeć profil Strefy Cieni na Patronite, YouTube lub Buycoffee. Link do Buycoffee i Patronite umieszczam w opisie każdego odcinka. Z góry dziękuję. Konieczne jest też oczywiście wspomnienie o tych, którzy już się na to zdecydowali. I są to Bartosz Ostrowski, Pan Lemak, Dawid, Jakub Budaj, Patryk Gulakowski. To dla was i dzięki wam. Dziękuję każdemu, kto wsparł mnie na którejkolwiek z możliwych do tego platform. Fajnie, że jesteście.